Yo mordki! Z tej strony Crazy Angel i to jest głośno, albo wcale wyciszymy, o, tak będzie najlepiej. Eee, co ja chciałem? Zadanie. Wściekłość zwierząt. Aha, mamy do niego iść. Myślałem, że od razu mamy coś robić, e, uderzać ich, czy iść, czy coś tam. E, zastanawiałem się nad jakimiś tam challenge'ami, czy coś takiego z kolegą, czy tam z kim innym. Zależy jak będzie, jak będziecie chcieli, czy w ogóle cokolwiek takiego, cokolwiek takiego chcielibyście yy, mieć na kanale. Yy, i czy w ogóle będziecie jeszcze mnie oglądać, bo długo nie nagrywałem. Minecrafta już raczej nie będzie, już z tego jest za dużo. Yy, poza tym mi już się odechciało grać w te metiny, znaczy w metiny, Boże, tfu, w te Minecrafty, nie Minecrafty. Chyba że, nie wiem, ktoś mnie poprosi o to, a będę akurat miał chęć, to mogę zagrać, ale to tak, nie wiem, jeszcze trzeba się dobrze zastanowić. Yy, mamy zrobić jeden kamień, zamieniliśmy, jakieś dostaliśmy te, tu mamy ich pozabijać. Yangi pozbieramy, bo czemu by ich nie pozbierać? Yy, nie wiem, odcinek może będzie dłuższy troszkę, yy, albo i nawet nie. Trochę pogadam, trochę poekspimy, trochę porobimy zadań. Trochę się pobawimy tutaj, bo dawno nie grałem i się tak nie w żadne takie te... Mm. Jeszcze dwa kamienie trzeba, co tam piszę. Muszę dostać. Jestem trochę przeziębiony, ale to jakoś nie wpływa na to. Jak mówię, chyba pociągam nosem, wiem, że to niekulturalnie, ale nie mam po co nigdzie chusteczki albo cokolwiek, że mógł wysmarkać. No chyba w chusteczkę się tylko smarka, no nie wiem. Zależy, czy ktoś papier toaletowy smarka. Nie. O, co, co to? Żelazny wachlarz. Co to jest? A, no tak. Nie wiem, może to się sprzeda czy coś. Dobra, idę do strażnika kolonii.
Dawaj grube hajsy. Skakuj z hajsów. Coś tam, dobra, czerwone mikstury, dostałem pięćdziesiąt expa. O, nie drugi, drugi poziom. Niedługo drugi poziom. Yy, źródło zła. Udało ci się, wróć teraz do coś tam, nie, tego nie przeczytam. Mgharang. Nie mam, nie wiem, jak to się czyta. Źródło zła. Odkryć tego zadania metodologię. Aha, mamy i coś, co teraz? Aha, jakiegoś coś. Aha, tu mam iść aż. No dobra. E, jeszcze chwilę dobijemy do tego drugiego. E, chwilowo e, filmik zrobię tak, żeby do, dokleję go, bo to nie ma co, żebyście patrzyli, żebym was zanudzał, jak idę. Chyba, żebym przyspieszył. Ale to nie ma sensu przyspieszać. O, dostałem dosyć dużo tego potków. Mam nadzieję, że tego nie słychać, co się dzieje tam na dole. Znaczy u mnie na dole, bo tam pies harasuje i w ogóle tam lata jak głupi. Eee, harasuje, boże. Co ja powiedziałem? Dobra, nieważne zresztą. Nieważne. Tutaj yangi pozbieramy, bo tu trzeba mieć y, hajsy. Na razie mamy sto trzydzieści hajsów, ale to się zmieni. To się zmieni. Ciekawe, czy mogę, będę mógł wrócić tam normalnie sobie to tam do miasta, żeby coś poekspić, czy coś w ogóle, czy cokolwiek, żeby tam mógł wrócić. Chciałem nabić sobie ten piąty level, może w tym odcinku mi się uda. Będę też tak starał się yy, doklejać te filmy, żeby was nie nudzić, jak expi na pewno. No tutaj pokażę wam, jak dobiję sobie już ten drugi level, dojdę do tamtego. Dobra, drugi level jest. Czyli yy, idę teraz do tego typa i zaraz się widzimy. No to jołki, już koło tego typa. Długo to nie trwało, ale dobra. Niedzielę wymknęły się spod kontroli. Zapoluję na nie i dowiedz się, co je tak rozwścieczyło. Polowanie na niedźwiedzie. Dobra, kliknijmy to. Co z... Jaki agresywny, stoję w miejscu. No dobra. Widzę, że tu ludzie dosyć... A choć nie jest tak źle. Nie wiem, mam nadzieję, że mi się nagrywa e, dźwięk, bo się zdenerwuję. Ale chyba włączyłem go. Nie będę teraz sprawdzał, bo to nie ma sensu. Dobra. Już zabiłem. Teraz e, o, błękitne ubranie, ale to jest nie dla mnie. To jest nie dla mnie. Dobra, strażnik.
Portal, dobra robota. A gdzie to, to coś jest pokazane, czy coś? Aha, to jest, czyli mam pewnie znaleźć coś takiego jak... Ee, nie wiem, a Metin bitwy, coś takiego pewnie muszę znaleźć. Więc nie będę was zanudzał znowu tym. Zaraz się widzimy. Chyba znalazłem tego Metina. Tutaj. Będziemy go bili, bo to chyba jakoś nie będzie ciężko. Choć... Nie no, nie powinno być. Żebyśmy potowali, to nie zginiemy. Ale ich dużo, coraz więcej się ich zbiera. A, chyba zginiemy. Z tego, co ja to widzę. O, pierwszy zgon, pierwszy zgon. A Jezu, teraz trzeba wstać, trzeba rozwalić tego Metina. Dobra, to ja wiem, co ja zrobię. Znowu przerwiemy, poczekamy godzinę i zaraz się zobaczymy. No to jo. Dobra, końcówka. Oj, nie, no pod koniec zginąłem, jak to? A dla mnie nie ma miecza, żal. Dla mnie są jakieś sztylety. Nie, nie wiem. Dobra, szybko trzeba zabić. No i dupa, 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 dupa. Ciągle, znaczy teraz mnie nie zabijali, teraz mnie zaczęli znowu zabijać. Ja to nie wiem. Szybko trzeba się wypotować. Dodamy sobie w P Z. Trzeba ich szybko zabić. Dobra. Jej. Dużo jangów, dużo jangów. Trzeba pozbierać jangi. Ale ładny odłamek demonicznego meteorytu. Dobra. Pozbieramy ten... La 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 lo lo lo. Zbierajmy, zbierajmy tego dużo. Znowu jakiś wachlarz, a to sam wachlarz znaleźliśmy. Dobra. Idę do niego. Zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już tutaj. E, dobra robota, dostaliśmy znowu yangi. Jeszcze jednego kamienia mam zniszczyć. No was to już chyba pogięło do końca.
Także nie wiem, ciekawe co ja to będę robił. Czy to długo będę w ogóle... Czy to będę tylko tak chwilowo, że wykonam wszystkie zadania. To będzie tyle z mojej pracy. Dobra, tak więc yy, szukam jeszcze następnego Metina, zrobimy jeszcze tam jedno z dwa zadania, dobiję levele, może do piątego dobiję, zobaczymy. Dobra, to P C O, zaraz się widzimy. Znalazłem go, ale nie wiem, który on ma, on ma piąty znowu poziom. Jeszcze tygrysy mi biją. Także e, będziemy się widzieć, jak go ubiję, albo jak będzie miał mało życia. No, zginąłem chyba z milion razy, ale rozwaliłem w końcu tego Metina. Nie wiem, ile razy zginąłem, namęczyłem się, na... denerwowałem, żeby nie mówić na razie brzydko, bo na razie bardzo się nie zdenerwowałem. Nie miałem nic potów, ginąłem, wracałem do bazy, czy do miasta, starałem się coś wymyślić. Nic mi nie wychodziło. W końcu po jakimś czasie po prostu zacząłem bić, ginąć, bić, ginąć, bić, ginąć i tak długo, długo, długo. Muszę zobaczyć mapę. Aha, mam iść tam, no dobra, to tędy przejdę. E, także nie wiem, może jeszcze teraz zrobię tą misję, wbiję ten piąty. Nie wiem, może mnie wyślą jeszcze do tamtego. Poza nagraniem trochę ponabijam, żeby nie było tak, że piąte będę miał ciągle i aż do nagrania. Będę tak grał trochę pomiędzy tym. Będę się starał, jak y, mówiłem wcześniej, wrzucać filmy syme, że symetrycznie, co, co ja już mówię, już zmęczony jestem, już jest, znaczy może późno nie, ale dziesiąta godzina już jest. Jeszcze muszę zrobić, przerobić ten filmik, zrenderować go, ale to może już jutro zastanowię się. E, ale tak z innej beczki to mu powiedziałem, ale tak y, wracając do tematu, to y, będę się starał y, nagrywać systematycznie. O, to było y, ten, to słowo, którego szukałem. I, i nie wiem, czy to będzie na dłuższe metę ten, ten, ta seria. Może wymyślę sobie z jakiejś, nie wiem, wyścigach, wyścigów czy coś, bo po prostu y, mam chęć na takie wyścigi. Y, ile dostajemy za to expa? Mam nadzieję, że y, dosyć sporo. No, sporo dostaliśmy. No, jeszcze i tak nie nabiłem levela. Y, co to jest? Dał ci teraz... No. Aha. Do Uriela, ludzkiego uczonego, informował wydarzenie tutaj. Jego odpowiedź okazała się bardzo pomocna. Jako źródło złego okazał się Sung Mahi, to Bóg wszystkich demonów, który wysłał kamienie Metiny w celu zniszczenia kontynentu we wszystkich form życia. Musisz dołączyć do ludzi i ich walce przeciw ży- Oho. Yy, czyli, że jest już ciekawie, bo mogę yy, Mędrzec jakiś. A, to tu, ten. Do tego jeszcze? To dziś yy, yy, Żydot światło tylko więcej pójść w to się królestwa ludzi, szukaj swojego przyjaciela, on ci pomoże porozmawiać z szeregiem portalu, on ci wskaże drogę powodzenia. Okej. Królestwo ludzi. Idziemy teraz tu, teleportujemy się. Jestem bardzo zadowolony. Ciekawe ile, po, ile osób gra tą postacią. Myślę, że niedużo, bo pewnie już tam osiemdziesiąty, to co ja będę grał taką postacią, mam osiemdziesiąty level, to yy, to sobie ich porozwalam. Wbijemy teraz ten trzeci szybko, mam dziewięćdziesiąt pięć procent mi brakuje do tego trzeciego levela. Nie ma co się yy, czekać, wbijemy to, pójdziemy tam. Yy, pokażę już, jak będziemy w świecie tym. Nabiję piąty, pokażę takie skille, które, które tam są. Nie wiem, w co tutaj będę dodawał. Yy, jeszcze dwa procent. Yy, no, dobra, trzeci mamy. Trochę pozbieramy janków. Dobra, idę tam i widzimy się już w krainie ludzi. Yy, jesteśmy już w krainie ludzi. Hm. Idziemy teraz do tego Uriela całego. Tutaj dalej patrzę, że nie grają tą postacią, nie wiem czemu. Trochę laguje, bo to jest e, pełno tych takich... O, ludzie są nawet. Myślałem, że na tej chanie będzie ludzie, nie są jacyś. Ciekawe, czy są jakieś tacy jak ja. No nie ma, sam jestem. Dziwne, dziwne. No dobra, tam zresztą. O, biega za mną. Zbyszko z Bogdańca. Dobra, jest Uriel. Yy, mamy znać Uriela, ja to wiem, gdzie jest Uriel, gram w tą grę. Yy, dobra. Okej. Aha. Godny Aha, stworzył miejsce. Pójdziemy do niego jeszcze. Akurat tak, jak będziemy grali, to będę starał się robić jakieś misje, które będą mi się chciały, będę chciał zrobić i je robić. Bo tak to to nie robiłem zawsze zadań, bo nie było za bardzo na to zadań. Nawet te pierwsze robiłem, a potem już nie chciało mi się. Także ten odcinek będzie trochę, mm, choć długi to nie, nie wiem, ale zależy jak go Wkleję. Eee, coś tam, aha, to są takie same zadania jak... Aha, kumam. Eee, podobne zadania e, jak bym grał od początku, załóżmy wojem, czy tam ninją, czy tam którymś tam z postaci. Po prostu to jest tak jakby, jakby to powiedzieć. Eee, fabuła, o, tego słowa szukam. Eee, fabuła troszkę rozwinięta bardziej niż przy zwykłych postaciach. Aha, mam iść do, dostarczyć książkę do tamtego. Dobra, biegnę sobie, biegnę, biegnę, biegnę. Nie, nie ma żadnych postaci takich, które są dziwne. Gram sobie tą postacią, bo... O! Teraz zrobię. Poka mnie to. A, zabójca lwów. A jest to lekarstwo, nie wiem. Aha, dobra, masz. Dobra, załatwiłem go. O, niebieski. Dobra, dostarczyłem książkę. Teraz lecimy expić. No to coś lwów to mi niepotrzebne, też nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne, to też nie jest potrzebne. Trzeba jakiś mieć porządek w tym ekwipunku. Dobra, zabijemy te głodne wilki. E, nie wiem, czy, dobra, niech będzie, nie będę już ciął tego, bo i tak jest dużo pocięte. E, no, zabijemy to, zrobimy tą misję, wbiję piąty, pokażę skille i będzie na tyle w tym odcinku, bo to nie ma już co go e, dalej męczyć. E, szukamy głodnych wilki, e, głodne wilki, głodne wilki, nie widzę głodnych wilków, głodne alfa wilki, o, są głodne wilki. E, raz, dwa, trzy w sadzie. Głodny alfa, niebieski dzik. Nie wiem, no dobra, wezmę na razie te trzy zabijemy. Aha, to mogłem wziąć te psy, bo szybciej je zabiję, szybciej bym skończył to. Ale nie pomyślałem, no dobra, nieważne. Zabijemy już to. Wilki. Na razie będę pakował, możecie mi pisać w komentarzach, jak oczywiście będziecie mieli chęć, co ja mam w ogóle tutaj maksować, znaczy maksować, w sensie siła, coś tam, z... bo ja nie mam pojęcia, po prostu maksuję tak sobie. Niebieska, poza mnie niebieski na razie, o, jest głodny wilki są. I może być misja wykonana.
Dobra, zabijemy szybciej. Szybko, szybko, szybko. Dobra, zrobiłem już to zadanie, wykonałem. O, dostaliśmy jakąś zbroję. Całkiem fajnie wygląda, nie powiem. Coś tutaj, dobra. A więc tak, wystartujemy już to zadanie. To będzie lepsze. A teraz dobra. Dobra, to widzimy się, jak wbiję piąty. No, y, mamy już ten piąty level, już wszystko fajnie. Niedługo się żegnamy. Bardzo fajne ma y, skille, tak jak spojrzałem, ma sobie tak. Zobaczcie sobie, załóżmy na jego F jeden. Patrzcie. Coś takiego. F dwa. Nie wiem, laguje mnie teraz, bo już mój komputer się przegrzał. A to jest coś takiego, ma tyle samo skilli co Sura mniej więcej. Patrząc tak, yy, nie wiem, nie patrzyłem jeszcze F trzy. Jeszcze ma dużo innych. O, skok, uderzenie, coś takiego jak e, ninja, e, szybki atak, e, nie wiem, to co ma. E, krzyk jakiś tam i są jeszcze dwa inne, do których jeszcze nie wbiłem leveli, więc e, tak. E, co ja mogę powiedzieć o tej postaci? Jest bardzo fajną postacią. Na pewno z tego serię zrobię, bo to musi być seria. E, stalową pochodnię dostałem od Riela, taką z szansą na otrucie. E, jeszcze trochę pogram e, dzisiaj i tyle. Więc e, chciałem się z wami pożegnać, podziękować za fajną grę i powiedzieć, że niedługo będzie konkurs. E, możecie oczekiwać na niego. E, wygram. No jeszcze zobaczymy, ale wiem, że chciałbym, nie wiem, intro, coś takiego, to może będzie coś najlepsze intro, które mi wyślecie, wygra gift coda. No nie wiem, no zobaczymy. E, także no, to jest moja postać. Bardzo mi się podoba. Tyle, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Długo pograliśmy. Prawie chyba nawet dwie godziny. Może nie no, ale z półtorej na pewno. Z godzinę i tak chodziłem, biegałem i w ogóle, więc no. Chciałem się z wami pożegnać i powiedzieć wam na razie, yo. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.